Zatonie jest to mała miejscowość w gminie Zielona Góra, usytuowana wzdłuż potoku Brzeźniak oraz w bliskości rzeki Śląska Ochla, jedenaście kilometrów na południe od Zielonej Góry. Jest to wieś o metryce średniowiecznej, a po raz pierwszy odnotowana w tysiąc trzysta piątym roku jako Martini Villa. W szesnastym i siedemnastym wieku majątek zatoński był sprzedawany lub dziedziczony przez kilkunastu właścicieli. W tysiąc osiemset dziewiątym roku dobra zatońskie nabył kurator księżniczki Doroty. W tysiąc osiemset dziesiątym roku księżna osiadła w Zatoniu. Wówczas to pałac i ogród zostały przebudowane w stylu klasycystycznym, a przebudowa została zakończona w tysiąc osiemset czterdziestym trzecim roku. Malownicze tereny, łąki i lasy stwarzają niepowtarzalny klimat. Dodatkowego uroku dodaje zlokalizowany w samym centrum Zatonia park, którego wyjątkowa roślinność oraz wiekowe drzewa nadają majestatyczny charakter.
Jesteśmy na terenie kompleksu pałacowo-parkowego w Zatoniu. Ten kompleks to ruiny pałacu, pałacu, który powstał w siedemnastym wieku, a został w dziewiętnastym wieku przebudowany przez najsłynniejszą mieszkankę Zatonia, księżną Dorotę de Talleyrand-Périgord. Ona to z barokowej rezydencji uczyniła tu dwór klasycystyczny, pałac, który był jednym z najpiękniejszych pałacy klasycystycznych na Dolnym Śląsku. Ona też wprowadziła do Zatonia e, życie towarzyskie na poziomie tego, jakim żyła przez trzydzieści lat we Francji. Przybywali tutaj do Zatonia przedstawiciele kultury, sztuki, nauki. Później po jej śmierci rezydencję objął syn Aleksander. To, co w tle widać za mną, jest to wejście do oranżerii klasycystycznej z pięknymi kolumnami korynckimi, które właśnie dobudował jej syn książę Aleksander de Talleyrand. Wokół pałacu rozpościera się pięćdziesięciohektarowy park z przepięknymi przykładami starych drzew.
W Zatoniu osiedla się coraz więcej nowych mieszkańców, dlatego pojawia się coraz większa potrzeba integracji wsi. Przykładem mogą być różnego rodzaju festyny i imprezy organizowane w miejscowości.
W tym roku festyn jest pod hasłem pokazujemy to, co nasze. Chcemy w ten sposób na tych cyklicznych festynach zjednoczyć mieszkańców Zatonia, tych nowych przybyłych i tych, którzy mieszkają, tak jak ja, tutaj od samego początku, od urodzenia. Myślę, wydaje, że właśnie takie festyny jednoczą ludzi. Razem możemy usiąść przy jednym stole, razem, razem porozmawiać.
W Zatoniu znajduje się gminne przedszkole publiczne z siedzibą przy Lepie. Dzieci mają bogatą ofertę programową oraz do dyspozycji plac zabaw i boisko.
Placówka jest bardzo dobrze wyposażona. Rodzice myślę, że są bardzo zadowoleni z pobytu dzieci tutaj. Dzieci mają bardzo bogaty program zajęć, bo oprócz zajęć edukacyjnych, które prowadzę, mają język angielski, rytmikę, zajęcia taneczne. Są też zajęcia były prowadzone koło plastyczne po funkcjonowaniu przedszkola, czyli wydłużony był czas pracy. Poza tym jest tutaj bardzo przyjemnie. Dookoła naszego przedszkola jest świetne są warunki do prowadzenia różnych zajęć, zabaw ruchowych. No i powiem, że jest bardzo też życzliwe środowisko. Mam rodzice po prostu współpracują ze mną.
Zachęcamy, żeby wszyscy tu dawali dzieci do przedszkola, bo naprawdę jest super atmosfera. Mamy zaufanie do nauczycielki, do, do, do pani pomocy. Dzieci są zadowolone, szczęśliwe. I serdecznie zapraszamy. I serdecznie zapraszamy. Kto przyjdzie, sam zobaczy, jak tu jest wspaniale.
W godzinach popołudniowych w budynku przedszkola czynna jest świetlica wsparcia dziennego oraz biblioteka prowadzona przez Stowarzyszenie Dobry Start.
Stowarzyszenie Dobry Start od wielu lat zaprasza małych mieszkańców Zatonia do uczestniczenia w zajęciach świetlicowych. Świetlica funkcjonuje przez cały tydzień. Dzieci mogą skorzystać z pomocy w nauce czy spędzić miło czas z rówieśnikami. Zatońska świetlica posiada pełne zaplecze dydaktyczne dla dzieci, posiada sprzęt komputerowy z dostępem do internetu, stół do gry w ping-ponga, piłkarzyki, konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt z czujnikiem Kinect, gry planszowe, materiały biurowe i plastyczne. Dzieci mogą w pełni rozwijać swoje zainteresowania. Przy świetlicy funkcjonuje plac zabaw i boisko, z którego dzieci chętnie korzystają podczas zabaw ruchowych.
Świetlica w Zatoniu działa od kilku lat. W dwa tysiące dwunastym roku uruchomiliśmy tutaj także bibliotekę dla mieszkańców Zatonia i okolicznych miejscowości. Jest to nasza jednostka, która jest bardzo dobrze wyposażona w sprzęt niezbędny do zabaw i edukacji dla dzieci. Do świetlicy jest zapisanych około trzydziestu dzieci. Gminne przedszkole udostępnia nam tutaj pomieszczenie na naszą świetlicę, za co serdecznie dziękujemy. Te pomieszczenie wyremontowaliśmy, zarówno świetlicę, jak i korytarz w ostatnim czasie. Zachęcamy rodziców, żeby przyprowadzili swoje dzieci do naszej świetlicy. Nasze działanie wspiera Urząd Gminy Zielona Góra.
Stowarzyszenie Nasze Zatonie, zaledwie dwuletnia organizacja, jest w tej chwili bardzo mocno widoczna na terenie Zatonia oraz zaznacza swoją obecność na gminnych dożynkach.
Jest bardzo prężną organizacją wytwarzającą i organizującą wiele spotkań, wiele imprez, i, a szczególnie integracyjnych, integracji naszego środowiska zatońskiego ze środowiskiem młodzieży, ze starszymi.
Właśnie w centrum, a zarazem najstarszej części Zatonia, przy kościele świętego Jana stowarzyszenie organizuje cykliczną imprezę.
Wokół tego średniowiecznego kościoła jeszcze do niedawna rozciągał się stary poniemiecki cmentarz. W roku dwa tysiące dwunastym teren ten został wyrównany i uporządkowany, a umiejscowione tu zabytkowe nagrobki w przyszłości będą tworzyły zatońskie lapidarium. Z miejscem tym łączą się bardzo interesujące legendy i podania opowiadające o historii miejscowości i o mieszkańcach. I właśnie tu ma początek jedna z najpiękniejszych imprez plenerowych w Zatoniu – Świętojańska Noc Kupały.
Świętojańska Noc Kupały nawiązuje swoim charakterem do słowiańskiej tradycji obchodów święta ognia, wody, radości i miłości. Przygotowywane każdego roku przez Stowarzyszenie Nasze Zatonie wspólnie z grupą teatralną Sowizdrzałki z Publicznej Szkoły Podstawowej w Drzonkowie przedstawienie opowiada jedną z zatońskich legend. Wspólne zabawy przy ognisku, tańce świętojańskie i puszczanie wianków na śląskiej Okli przyciągają coraz większą ilość widzów.
W tym roku y, przygotowaliśmy nowe przedstawienie. Nosi ono tytuł y, Legenda o zatońskim młynarzu. Y, Jest to scenariusz stworzony wspólnie przeze mnie i pana Pawlaka. Y, No cóż, opowiada ciekawą historię związaną tutaj z tym cmentarzem. Y, Myślę, że nie będę zdradzać wszystkich szczegółów, bo y, wszystko Państwo już wkrótce zobaczą.
Wspaniałą atrakcją dla dzieci i młodzieży jest zakończenie lata.
Wakacje z Zatoniem to cykl imprez kierowanych do dzieci i młodzieży spędzających okres wakacyjny w domach w swoich miejscowościach. W okresie tym Stowarzyszenie Nasze Zatonie przygotowuje szereg imprez sportowych, kulturalnych, wycieczek rowerowych oraz innych imprez turystycznych, w trakcie których dzieci korzystają z nich aktywnie, biorąc udział oraz zagospodarowując swój czas. Tegoroczna edycja Wakacji z Zatoniem umożliwiła około pięćdziesięciu dzieciom i młodzieży skorzystanie z szeregu imprez przygotowanych przez Stowarzyszenie Nasze Zatonie. Oczywiście szereg z tych imprez nie mógłby być możliwy, gdyby nie dofinansowanie gminy Zielona Góra, za które bardzo serdecznie dziękujemy.
Właśnie tutaj powstaje nowa drużyna piłkarska.
K S Pasieka Zatonie, tak najprawdopodobniej będzie brzmiała nazwa nasza. Jesteśmy klubem, który jest w trakcie zawiązywania. No, mam około gdzieś szesnastu osiemnastu chłopaków, którzy chętnie chcą grać. Także zaczynamy się rozwijać, chcemy to kontynuować. Jesteśmy w trakcie konkretnego remontu boiska. Dzięki udziałowi pana wójta, bardzo dużemu wsparciu finansowemu. Także no, myślę, że to wszystko będzie miało sens. Chłopaki się garną do tego. Coś zaczyna w Zatoniu funkcjonować odnośnie piłki nożnej.
Jest to bardzo y, dobry, dobra rzecz, że jest y, taki Orlik w Praculi. Przyjeżdżamy tutaj co piątek z miejscowości Zatonie. Gramy rekreacyjnie. Bardzo się cieszę, że może tutaj grać każdy dorosły, niedorosły, młody.
Zatonie, Barcikowice, Marzęcin to także nowoczesne rolnictwo, które korzysta z unijnych dopłat. W Zatoniu Jan Tabor posiada gospodarstwo produkujące mleko.
Prowadzę gospodarstwo rolne o powierzchni sześćdziesięciu hektarów, nastawione na hodowlę bydła i produkcję mleka. Na areale uprawiam rośliny przeznaczone na paszę dla, dla bydła. Posia- posiadam maszyny i urządzenia potrzebne do prowadzenia produkcji. W skład ich wchodzą różnego rodzaju urządzenia do pozyskiwania mleka, przechowywania go oraz maszyny do upraw zielonkowych, jak i zbioru, siewu, zbioru kukurydzy na, przeznaczonej na paszę.
Prowadzę rodzinne gospodarstwo rolne w miejscowości Marzęcin. Jest to przysiółek Zatonia, należymy do sołectwa Zatonie. Gospodarzymy tutaj na niemal czterdziestu hektarach ziemi. Prowadzimy hodowlę bydła mięsnego w cyklu zamkniętym, to znaczy jest stado podstawowe z matek, które odkarmiają cielaki. Ich potomstwo jest, jałówki są przeznaczone na remont i rozwój stada, natomiast byczki opasane do dużej wagi i sprzedawane na żywiec. Dodatkowym dochodem gospodarstwa jest sprzedaż nawozów organicznych.
Posiadam gospodarstwo rolne, około gdzieś siedemnastu hektarów, osiemnaście dokładnie. No i uprawiam ogólnie zboże, produkcję roślinną, nie? Bo tak nastawiłem się na planie, w biznesplanie, bo rok temu pisałem start młodego rolnika, no i otrzymałem, zakupiłem ciągnik nowy. No dostałem połowę z, no po prostu z Unii.
Zatonie i jego okolice są znakomitym miejscem do zamieszkania. Miejsce to chwalą sobie zarówno nowi, jak i starzy mieszkańcy miejscowości.
Witam serdecznie. Do Zatonia sprowadziłem się w dziewięćdziesiątym siódmym roku, kiedy w dziewięćdziesiątym szóstym poznałem swoją żonkę w Ochli. Moja przygoda z Zatoniem się zaczęła. Jest to wspaniała, miła miejscowość, cicha, jest tu spokój, fajny klimat, ludzie są zgrani, także no, no, <laughs> tak się to wszystko zaczęło, tak się to toczy. Do dnia dzisiejszego jak na razie nie zamierzam się stąd wyprowadzać i no jest dobrze, podoba mi się tu i, i, i chciałbym tutaj dalej kontynuować swoje pasje, które mam i, no i udzielać się społecznie.
Jestem mieszkańcem Zatonia od dwa tysiące siódmego roku. To tutaj, w tej podzielonogórskiej miejscowości osiadła moja rodzina. Zatonie jest tak daleko, ale tak równocześnie blisko miasta. Daleko, bo cisza i spokój, a blisko, bo to raptem pięć kilometrów od rogatek miasta. Mieszka nam się tutaj cudownie, sąsiedztwo jak najbardziej wspaniałe, koleżeńskie, towarzyskie. Tutaj chętnie się wraca.
Nasza miejscowość jest nieduża, ale za to sympatyczna i dobrze nam się tutaj mieszka. Jesteśmy małą społecznością, wszyscy się tutaj znamy, dlatego też czujemy się bezpiecznie. Myślę, że można tutaj y, zamieszkiwać, y, budować domy i zapraszamy do Zatonia.
Jestem z gminy wiejskiej Zielona Góra. Jestem dumny.